O, Arek, będzie No właśnie!
Jak fajnie! Przyszła do mnie ta melodia, pewnie nie opuści mnie, chociaż różne nuty co dnia w nią połączą się.
W studio nagrań Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury podopieczni Stowarzyszenia Po prostu oraz Środowiskowego Domu Samopomocy w Słubicach nagrywali dziś piosenkę. O szczegółach powiedziała prezes Stowarzyszenia Po prostu Pracownia Rozwoju Osobistego pani Joanna Sierżant-Rekret.
Każdego roku 3 grudnia obchodzimy Międzynarodowy Dzień Osób Niepełnosprawnych, także w tym roku ruszamy z akcją Każdy Inny, Wszyscy Równi. I właśnie w ramach tej akcji nagrywamy piosenkę, którą później odśpiewamy na Placu Bohaterów. Piosenka, no sam tytuł wszystko mówi, jest bardzo spójna z naszą akcją Kochaj różnym być. Jest to piosenka mówiąca o tym, że no każdy z nas jest inny, ale kochajmy wszyscy i siebie samego, i wszystkich dookoła. 3 grudnia spotykamy się o 10:00. Zapraszamy wszystkich na marsz integracyjny ulicami miasta. Ruszamy spod siedziby przy ulicy Kilińskiego, spacerujemy w stronę Placu Bohaterów i tam odbędzie się taki mały happening, właśnie Każdy inny, wszyscy równi, i będzie tam kilka atrakcji. Będzie nasze kolorowe serce, taki też symboliczny gest. Prosimy dzieci z przedszkoli i ze szkół o przygotowanie różnego koloru kwiatów z bibuły, które będzie można przypiąć do serca na znak kwiaty jako symbol różnorodności, a serce jako symbol miłości, czyli kochajmy właśnie <laughs> różnice między nami. Będzie też tor przeszkód, taki tor właśnie związany z różnymi niepełnosprawnościami. Można będzie się przejechać trochę na wózku, trochę poczuć przez chwilę, jak porusza się, czy jak czuje się osoba, która nie widzi, jak czuje się osoba z różnymi zaburzeniami sensorycznymi. Będą przygotowane babeczki również przez dzieci szkolne, uczestników środowiskowego domu. No i o 10:45, około 10:45 odśpiewamy wszyscy wspólnie tę piosenkę, którą tu przygotowujemy. Bardzo serdecznie zapraszamy do przyłączenia się do nas. Jest to taki symboliczny gest tego, że pamiętamy o osobach z niepełnosprawnościami, że myślimy o nich i że jesteśmy wszyscy razem.